Więc wszyscy mamy jakieś uwarunkowania i świat wywiera na nas, nasze życie, okoliczności zewnętrzne wywierają różne naciski. I naturalną rzeczą jest, że w określonych okolicznościach postępujemy w pewien taki czy inny sposób. Większość ludzi tak robi. Ale w tym momencie możemy zrobić, co chcemy. W tym momencie nie musimy podążać za tymi uwarunkowaniami. Więc nawet jeżeli normalnie większość ludzi w takiej sytuacji, na przykład jeśli ktoś krzyknie na nas i nas zrani, zrani w ten sposób, to większość ludzi zareaguje gniewem i to jest naturalna reakcja na taką akcję, to w tym momencie, kiedy to się dzieje, jeżeli nasz umysł jest czysty, jest jasny, to możemy, nie musimy reagować gniewem. Możemy zareagować w dowolny sposób, taki, jaki wybieramy. A więc jaki sposób wybieramy? Jeżeli mamy jasny kierunek, to nasze działanie będzie wynikało z naszego współczucia, nie z naszej karmy. I to jest właśnie kontrolowanie karmy. To znaczy, że nie jesteśmy po prostu niewolnikami tego, co się wydarza wokół nas, czy niewolnikami naszych nawyków, niewolnikami naszych różnych, nie wiem, problemów z dzieciństwa i tak dalej, i tak dalej. Tylko w tym momencie jesteśmy wolni i możemy zrobić to, co uważamy za najwłaściwsze do zrobienia w tym, w tej chwili. Każdy z was to zna. To jest, to jest, nie jest żadna jakaś wielka filozofia. Jeżeli czegoś naprawdę chcesz i realizujesz to w ciągu, w ciągu swojego dnia, podążasz, realizujesz swój kierunek, nie jesteś ciągle znoszony różnymi prądami, nie wiem, jakichś zachcianek, których się później żałuje, to znaczy, że kontrolujesz swoją karmę. Jeżeli, natomiast jeżeli po zakończonym dniu wieczorem jesteśmy sfrustrowani tym, w jaki sposób reagowaliśmy na, na, na rzeczy, które się wydarzały w ciągu dnia i że to nie jest zupełnie to, co chcieliśmy robić. To nie jest zupełnie to, w jaki sposób chcieliśmy postępować. To znaczy, że nie kontrolujemy swojej karmy i wtedy więcej praktyki jest potrzebne. Okay?